No witam cię, człowieku, losujemy skina z ostatniego odcinka, był to ten U S P Cortex. Trzeba było napisać w komentarzu, jakie są twoje ulubione lody oraz wybrać pomiędzy Ruby, Saphirem, a na przykład tym Emeraldem, tak? Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o gemy. No i zobaczmy, kto wygrywa skina. Oczywiście dzisiaj też będzie skin do wygrania, o tym za chwilę. Skinek trafia do The Glitch Master, elegancki odcineczek, lody włoskie śmietankowe, Ruby. Wygrywasz skina, napisz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jak zauważę twój komentarz, to od razu ci skinka wysyłam. Jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco. Dzisiaj do wygrania masz tego skina, drogi widzu. Jeśli chcesz go wygrać, oczywiście łapka w górę musi wisieć, musi być wisieć zostawiona, musi być łapka w górę. Oczywiście subskrypcja kanału z dzwoneczkiem i napisz komentarz, który będzie w dalszej części filmu. Dzień dobry, dzień dobry, witam oczywiście na G cztery Skinsie. Najlepszy kod promocyjny na tej stronie to jest Santi siedem, z moim kodem masz pięć procent więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam oczywiście. Pamiętaj, że strona jest tylko dla pełnoletnich. No i takiego milspeka masz za free z moim kodem, jeśli wcześniej się nie było na stronie, więc kliknij sobie w link z opisu, a dzisiaj e, nagrywam właśnie film z widzem, spróbujemy zrobić profit e, z jego salda, będę delikatnie go coachował, będziemy grać wspólne bitewki, więc zapraszam Cię do oglądania, oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, e, żeby wygrać skina z początku odcinka. To co, kosę robimy?
Mój telefon tylko. No, kosa robiłem ogólnie, ja już dzisiaj zrobiłem kosa, ale no zostawiłem te dwieście złotych i wypłaciłem sobie kałacha.
O,
No.
to ładnie, to zaraz ogarniemy to na ten.
Jak tego to chill, nie? Bo wypłaciłem te dwieście złotych jeszcze w niedzielę chyba mam sto trzydzieści cztery.
Także widzowie, jesteśmy tutaj z widzem na G cztery, będziemy próbować zrobić jakiś fajny profit z dwustu złotych. Tyle masz, prawda? Tak. Dzień dobry.
No tak, dokładnie tak, witam.
E, no to co, spróbuję skleić pierwszą bitwę. Ja na początku na twoim koncie zrobię i dołączysz do mnie, dobra? E,
Dobra, dobra.
taka rozgrzewkowa za trzy dyszki na trzy osoby, publiczna wisi. Zobaczmy, co tu się potoczy z tym wszystkim. M P dziewięć potrafi fajnie dać, jeszcze ktoś się napatoczył do nas.
Dokładnie tak, zobaczymy, zobaczymy co tutaj da.
Pierwsza, oj, środkowy.
O proszę.
Ty miałeś być na drugim slocie. Zajął ci miejsce.
No miałem, miałem być, zajął mi miejsce akurat, no.
<laughs> Ej, dobra, to jest przesada. Zajął ci miejsce i zobacz jak dropi.
Dobra. Ale tak zawsze jest, tak zawsze jest.
Ej, to jest przesada. To jest akurat przesada.
No to...
No dobra, kurczę pieczone.
Brawo, brawo.
Szkoda, szkoda, że na drugie się nie udało dojść.
Dobra, to może teraz ja coś skleję.
No to sklej coś.
No to ile tutaj mniej więcej?
No to ile chcesz, ja to mam budżet.
A, we, wedle uznania, dobra, dobra.
Wedle uznania, no.
To zrobię tak i na koniec Bobby.
Bobby pod ryzyko troszkę chyba.
Tak, ale Bobby lubi oddać. Na trzech myślę, że w underdogu
Dobra.
jest publiczna.
Dobijam na środek. E, no i obyś był underdogiem w tej bitwie. Znowu ten sam gościu. Będziemy się chyba dzisiaj z nim naparzać.
Znowu ten sam gość, zobaczymy. Zobaczymy, co tu wyjdzie.
Dzisiaj chyba będzie naparzanka z nim głównie.
No generalnie dla niego już nie oddaję. No. Ale z- znam mniej więcej pattern, myślę, że, że może się to wszystko obrócić przeciwko mnie.
O kurczę, bizonik poleciał.
Mm, Dokładnie tak, dokładnie tak jak mówiłem.
Ale jeszcze jest chyba git. Jeszcze chyba jest git, wydaje mi się. Chociaż na grosze możesz przegrywać z nim, ale nie wiem do końca. Nie, wygrałeś.
No wygrałem, wygrałem, wygrałem.
Pięknie, pięknie, pięknie. Także dzisiaj po kosę lecimy. No chyba trzeba to powiedzieć, no bo tu nie ma, nie ma innej opcji. Delikatny profit.
Pra- Prawdopodobnie się uda.
Oby się udało, oby. Dobra, to skleję y, coś takiego, co ostatnio pojawiło się na odcinku, ty jeszcze nie widziałeś, bo ja na zapas nagrywam delikatnie, ale to jest dobra skrzynia i zaufaj, jest publiczna bitwa.
No.
To jest dobra skrzynia.
Oj, oj, fast attack.
Tak, tylko zazwyczaj w ten sposób na cztery osoby na Anderze yy, i jedna albo dwie skrzynki właśnie.
No, no, no.
Zobaczymy, czy tutaj odda dla nas po lewo i po prawo.
No nie no, teraz kręcimy za profit.
No oczywiście. Aha, dobra, to może...
O proszę, o, o proszę, ale dał.
No... A, dobra, to tej bitwy nie było, tej bitwy nie było, widzowie. No dobra. Tej bitwy nie było, kurczę pieczone. To co, kleisz ty?
Mm. Ta, ta, skleję coś tutaj.
Disco jest spoko, disco jest spoko.
Szczególnie.
Często tego olbrzyma daje za dwadzieścia pięć.
Ta, ta. Jak siupnie, to, to jest duże siopy.
Jak siódme to spoko. Z bocikiem teraz. Pierwsza, oj, kurczę, tragedia. Tragedia.
No, dla, dlatego jest ta C Z-ka. C Z-ka może wyratować. Oj, dla bocika.
Oj.
No, underdog.
Underdog znowu, no. No chyba, że P dwa tysiące jeszcze jakieś za cztery dyszki. Nie wiem ile to.
No P dwieście pięćdziesiąt i dla mnie, i dla niego, ale on wygrywa.
Trzy dyszki. Kurczę, no. Dwie dychy przewagi.
No, mm.
Dwie dychy przewagi. To skleję coś, dobrze? Skleję coś takiego sympatycznego.
Dobra.
Sympatyczna bitwa będzie. E, na trzech graczy publiczna.
Już szukam.
Za pięć dyszek.
A generalnie jak oceniasz wczorajszą bitewkę, którą ci wymyśliłem na streamku?
E, nie pamiętam.
No to była ta, to była ta, co wydropiłeś tam chyba z dziewięć tysięcy.
<laughs> No, to mi się podobało, jak, <laughs> jak na niej zarobiłem, to mi się podobało. Ja mam sobą pamięć, bo bardzo duża intensywność jest teraz wszystkiego i, no i za dużo, przebodźcowany jest człowiek tym wszystkim, wiesz jak jest.
No rozumiem, rozumiem, rozumiem. No tutaj chyba underdog. No.
No znowu ten under. Chociaż może jeszcze Asortę zaskoczyć, tam jest e, procent na, e, na kosę bodajże i na rękawice. Jak dobrze kojarzę, to właśnie ponad procent, ale niestety nie tym razem.
No, no nie, nie, nie. To tak ćwiartka procenta.
No underdog znowu, underdog. I teraz pytanie, czy tutaj się jeszcze na tańsze bitwy rozrabiamy, czy trzeba to odbić, jak sądzisz? Na dwie osoby może.
No.
No myślę, że na dwie osoby coś droższego tutaj.
To coś, coś tak skleję.
Dobra.
<laughs> Wolna ręka, no i dobra.
Wolna ręka, wo- wolna ręka. Dokładnie.
No jeszcze żebyście widzowie wiedzieli, bo dzisiaj tutaj yy, właśnie, kurwa, przepraszam, bo nie pamiętam niku, Sargis yy, zrobił sobie i tak profit z tych dwustu złotych, które miał, zrobił czterysta, zapłacił fajnego kałaszka, więc tutaj tak naprawdę yy, mógł mieć już kosę, nie?
Tak.
Na początku samym, ale my tutaj...
Dokładnie tak, to wszystko z kodem Santi siedem.
O, no i kurczę pieczone. Wszystko w temacie. Yy, dobra, tutaj jeszcze dodamy sobie tą skrzynię, sto jedenaście masz. No słuchaj, wisi. Co ma wisieć, nie utonie.
O kurde. Ró- równe sto jedenaście. Dobra.
Równiutko. No i tutaj mocno trzymam kciuki za ciebie.
Wchodzimy.
Mocno trzymam kciuki.
Yy, powiem tak. <laughs> Może być różnie.
To może być zawsze różnie.
No pierwsza tutaj prezentuje ogromny profit. Nie ma to tamto.
Spokojnie, spokojnie. To się rozkręci.
<clears throat>
Oho.
Wierzę, wierzę.
Oho. <laughs>
<laughs> Ale ja tutaj chyba prowadzę życie bardziej underdoga, dokładnie tak.
Aha. Ja w StatTraku trafiłem znowu.
O, życie underdoga.
Wanna try, daj coś, daj coś, daj coś, wanna try. Kurczę, no czemu ci nic nie daje? Many.
A je. No nie, nie, nie. O kurde, to już w ogóle dwadzieścia złotych. Nie, nie.
To już chyba mamy G G.
Chyba, nie. Dark Water? Tak, Dark Water.
Kurczę, pieczone. No
Nawet, nawet ten Azor by nie, wy, nie wyratował, no.
nie wyratowałbym. Kurczę, pieczone, no. <laughs> No sadek.
No nie pykło, nie pykło.
Sad. Nie pykło i to bardzo nie pykło. A widzę, że w skarbonce masz jeszcze sto trzydzieści pięć, widzę.
No, w niedzielę, w niedzielę będzie, w niedzielę będzie.
Coś było tutaj. Będzie, będzie digielek jeszcze odblokowany. No spoko, no widzowie, dzisiaj nam się nie udało zrobić profitu dla widza. Mam nadzieję, że wy będziecie mieli, drogi, drodzy widzowie, szczęście większe niż my na dzisiejszym odcinku. Tego wam życzę. Oczywiście pamiętajcie, żeby grać rozważnie i z głową. Kod promocyjny S A N T siedem dodaje wam pięć procent więcej przy każdym ewentualnym depozycie, czego nie zachęcam, i skrzynkę na start Milspeka. Ja dziękuję ci za dzisiejszy odcinek. Niestety nie wyszedł po naszej myśli, bo również chciałem, żeby tutaj był jakiś fajny profit, no ale nie zawsze jest to, co chcemy. Nie zawsze jest to, co chcemy.
No, no dekady, no. Kwe-, kwestia farta.
Kwestia farta. No dobra, to dziękujemy w takim razie. Do widzenia, do zobaczenia, cześć.
Cześć, trzymajcie się.